Zgromadziliśmy się tutaj, by obejrzeć rejestrację ostatniej drogi naszego przyjaciela, wielkiego człowieka, historyka, pana Bohdana Poręby. Znany jest z filmu Hubal, najbardziej wszyscy pamiętają. Film Hubal obejrzało 20 milionów Polaków. Szkoda tylko, że mimo że tyle ludzi obejrzało właśnie ten film, tak mało ludzi już pamięta Bohdana Porębę, tak mało ludzi chodzi i odwiedza jego mogiłę. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że ten film powstał dzięki reżyser pani Marioli Walendzik oraz, tutaj jest obecna pani Mariola, oraz pana Krzysztofa Wojciechowskiego, ucznia pana Bohdana Poręby. No cóż, chcę tylko jeszcze to powiedzieć, że na dzisiejsze czasy brakuje nam tego wielkiego człowieka. Znałem osobiście Bohdana Porębę 16 lat. Bardzo szybko zaproponował, byśmy mówili sobie po imieniu i żeśmy się bliżej zaprzyjaźnili. Był to człowiek bardzo skromny. Jego głównym celem nie była prywata, absolutnie. Bardzo często, nawet krótko mówiąc, chodził bez pieniędzy. Jak żona powiedziała mu, on nigdy, zawsze chodził bez pieniędzy. Jeśli coś robił, to pamiętam, że takie spotkania, jak mieliśmy spotkania na Pradze pod blachą tam u biskupa Kraszewskiego, a po tych spotkaniach chodziliśmy na kawę do Wedla, to rozmawiał z Hedą, Szarym. Ja byłem na tym spotkaniu, jeszcze tam inni ludzie, to mówił w ten sposób do pana Szarego: Antoś, ja Polski i polskiej kultury będę bronił pazurami. To było widać jego tą postawę wobec Polski i walkę o Polskę i polskość przejawiała się na każdym kroku. Nigdy, kiedykolwiek byłem u niego, albo czytał, albo coś w komputerze, ale nigdy nie uprawiał prywaty. I nie wiem, no Państwo też tutaj są tacy na sali, którzy prawdopodobnie też się bliżej z nim kontaktowali, znali i myślę, że tej cechy takiej niedobrej <laughs> prywaty, która się nazywa prywatą, nie można było Bohdanowi zarzucić. Śmierć Bohdana Poręby była dla mnie wielkim zaskoczeniem, ale i ogromnym smutkiem. Jak się dowiedziałem o jego śmierci, to do tej chwili go tak odbieram to, jakbym stracił po prostu kogoś bardzo bliskiego z własnej rodziny. Jest mi go bardzo brak. No cóż, proszę Państwa, nie jest to, krótko mówiąc, jakieś z mojej strony, żeby przedstawiać cały jego życiorys, bo go przecież nie znałem tego życiorysu. Napisał wspaniałą książkę.
Obronić polskość.
Ocalić,
Obronić polskość.
Obronić polskość.
obronić polskość, tak. Ale chcę Państwu powiedzieć, pewni ludzie mu zarzucają, że był w komunie, ale proszę Państwa, nie sztuka że Grunwald stworzył. Proszę Państwa, nie sztuka było, prawda, żeby mówić o Polsce w kawiarni przy stoliku, przy herbatce w domu, ale sztuka było tam wejść, gdzie rządzą Polską. I tam właśnie założyć organizację, która o Polskę walczy. I to było właśnie ten Grunwald. Tam właśnie w PZPR-ze ludzi przyciągać, którzy by pracowali dla Polski. Tam byli tacy ludzie. I właśnie był ten podział. My i oni. My i oni. Prawda? Oni, ci, którzy szkodzili Polsce i ci właśnie, którzy o tą Polskę walczyli. To był ten Grunwald. I tam był w tym Grunwaldzie właśnie organizatorem tego, współorganizatorem tego Grunwaldu był właśnie Bohdan Poręba. To był człowiek, nawet ja tylko to wspominałem na pogrzebie, kiedy był święcony sztandar nasz harcerski, którego tu chorążym jest pan Kazimierz Zieliński, harcmistrz. Pamiętam, że właśnie w poczcie sztandarowym staliśmy i Bogdan zapytał właśnie drużynowego, czy mogę na chwilę odejść. Sztandar święcił biskup Kraszewski, ale Bogdan na chwilę odszedł, prawda, poszedł do spowiedzi, po to, by przyjąć komunię, podczas gdy właśnie, gdy udzielał tej komunii biskup Kraszewski. To jest ta postawa. Zawsze naklęcząco, zawsze, żeby pójść do komunii, do spowiedzi poszedł. Szlachetny, wartościowy, także nie możemy, o ktoś był w partii, to od razu wiadomo, że nie, tak nie jest. Podział idzie, proszę Państwa, nie przez partię, nie. Idzie przez sumienia. Albo służą ludzie Polsce, albo jej szkodzą i przeszkadzają. To jest tak. I chcę Państwu powiedzieć właśnie, że na tym bym skończył, ponieważ obejrzymy właśnie te dwie części tego filmu z pogrzebu. Pierwsza część dotyczy kościoła, tak? A druga część dotyczy uroczystości związanej, które się odbyły na cmentarzu już. I chcę Państwu powiedzieć, że obydwa krążki są do nabycia, a tutaj może ewentualnie dwa słowa, to poproszę, żeby coś na ten temat tych krążków to powiedziała właśnie pani Mariola.
Znaczy film składa się z dwóch części, tak jak pan Adam zaznaczył. Płyty są do nabycia, dwupłytowy album w cenie 20 zł, po kosztach tak naprawdę. Natomiast co mnie skłoniło do zrobienia tego dokumentu o Bohdanie Porębie? To po pierwsze, że miałam okazję poznać tego człowieka, wybitnego reżysera. Dwa, to media przemilczały śmierć tak wielkiego Polaka. A trzy, po prostu z serca. Stwierdziłam, że tak wielki Polak, reżyser powinien mieć filmowe pożegnanie. No i zapraszam do obejrzenia.
Można włączyć?
Gdzie nasz wróg w krwawej walce, w ogniu, w brudzie, w trudzie, z wiarą, że zwycięstwo da nam Bóg. Tylko pierwszych 5 lat mojego życia spędziłem w prawdziwie wolnej Polsce. Potem była okupacja sowiecka, niemiecka, znowu sowiecka. Potem był żydokomunistyczny stalinizm. No a teraz żyjemy w Polsce, która jest własnością liberałów i postkomunistów.